Witajcie dziś wieczorem w sercu Maryi. W tym świętym czasie Adwentu zapraszam Was, abyście otworzyli swoje serce na Bożą obecność i przygotowali je na przyjście Jezusa. Oczekiwanie to czas nadziei, miłości i otwartości na Boże działanie w naszym życiu. Prośmy teraz Pana, by napełniał nas swoją łaską i przygotowywał nas na swoje przyjście. Uczyńmy znak krzyża i módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, w tym adwentowym czasie stajemy przed Tobą z otwartymi sercami. Oczekujemy na Ciebie, naszą nadzieję, naszą radość, nasz Zbawicielu. Czekamy na Twoje przyjście, na chwilę, kiedy Twoje światło rozświetli nasze życie i obdarzy nas pokojem, który tylko Ty możesz dać. Oczekujemy na Ciebie, naszą nadzieję, która w chwilach trudnych podnosi nas na duchu, naszą radość, która napełnia nasze serca, gdy czujemy się zmęczeni i przytłoczeni tym światem. Jesteś naszym Zbawicielem, który przynosi nam wybawienie, który uzdrawia nasze rany i daje sens naszym wszystkim dniom. W tym czasie Adwentu, gdy przygotowujemy się na Twoje narodziny, otwieramy przed Tobą nasze serca, abyś Ty, Panie, mógł wejść w nasze życie i wypełnić je miłością, pokojem i radością. Przyjdź do nas, rozświetl nasze ciemności, obmyj nasze grzechy i napełnij nas swoją miłością. Przemieniaj nasze życie, abyśmy byli gotowi przyjąć Cię w każdym momencie życia. Uczyń nas narzędziami pokoju, nadziei i miłości w tym świecie, który tak bardzo potrzebuje Twojej obecności. Niech nasze modlitwy, nasze czyny i nasze życie będą przygotowaniem na Twoje narodziny. Wzmacnij naszą wiarę i daj nam odwagę, byśmy stali się świadkami Twojego światła w ciemności. Amen. Moi drodzy, niech Bóg błogosławi Was w tym czasie oczekiwania. Niech Jego pokój napełnia Wasze serce. Niech Jego miłość rozświetli Wasze dni i przygotuje Was na radosne przyjęcie Jezusa, który przychodzi, aby być z nami.
Dziękuję za Waszą obecność dziś wieczorem. Tradycyjnie zostawcie prośby w komentarzu. Zaglądajcie też na posty społeczności YouTube. Umieszczamy tam dla Was modlitwy w różnych intencjach, duchowe rozważania, ciekawe informacje o świętych, o cudach i tajemnicach chrześcijaństwa. Serdecznie zapraszam. Błogosławię Was, abyście dostąpili wielu łask Bożych. Serdecznie Was pozdrawiam z Maryją w sercu.